Hejka, tutaj Wiki, Wiki Króliczek, zostawicie łapki w górę ze subskrypcją i my zaczynamy, jakby to, to jest nowa rodzinka. O Jezu. <coughs> Zmęczona jestem dzisiaj jakoś tak. Nie wiem, może z Amelką w domu zostanę. Pomyślę i z Alą. Może z Olewkiem też, ale nie wiem na razie. Mateusz. Wiko, co jest? No wstawaj. No, ale dzisiaj jest piątek? Tak, dzisiaj piątek. To może tak sobie zrobimy tak dla wszystkich jeden dzień wolny. No okej, jeden dzień wolny dla wszystkich. Mateusz, wyciągnij ciuch. Ja idę już na dół, bo po prostu... Maja! Jakby co to y, tata ma... To tata Mateusz ma czterdzieści lat, mama Wiktoria ma trzydzieści cztery. Tu jest, tu jest Maja, która ma, y, która ma lat dziewiętnaście. Nie, ona ma dziewiętnaście. Y, tu jest mała, tu jest mała Ala, która ma lat jeden. Tu jest Livia, która ma lat szesnaście. Nie, ona ma siedem. Nie, ona ma, ona ma czternaście, ona ma dwa, dwanaście, a ona ma piętnaście. Tak. I tam będzie jeszcze brat. Dobra, ubieraj się, Maja. <clears throat> A czemu ja się mam ubierać? Maja. No co, mamo? Po co mi jest ubieranie? A po co ma ci być ubieranie? Właśnie, ty się mnie to zapytaj. No właśnie, po co ma być mi ubieranie? Uważaj, bo tam był telefon Zuzi. O Jezus. Zmysł. Livia, proszę wstać. Dobrze, mamo, tutaj jest mój ciuch? Tak. Ubieraj sobie opaskę, bo ja zawsze ubieram opaskę. Zuzi, telefon tutaj dam. Bo sprawdzam coś. Zuzia! Wstaję, wstaję, jestem już. Czemu macie wszystkie takie same dzwonki? No zacz, mamuś. Widzisz, mamo?
<coughs> Amelcia dzisiaj zostaje w domu. Ui! Ubierz, ubierz Amelcia okulary, bo masz wadę wzroku. Olaf też ma, dokończę swoje rysowanie. <coughs> Olaf, jestem, mamo. Chyba ten. To wybieraj, misiu. Też dokończę rysowanie. <coughs> Okej, idę obudzić waszego brata. Wstawaj. No już. Jezu, tu jest dla dziewczyn trochę ciuchów. Dziewczyny. Jezu. Skąd to tu się znalazło? To jest też nasze. To jest ojca. No i piżama Olafa. To tak zrobimy. Te ciuszki idą do szafki, ale na sam środeczek. Tutaj idzie to na sam środek i to. Dobra, i tak zrobimy. Czekaj. Okej, kolorujemy. Ja koloruję te żółte środeczki. Ja swoje oczy robaka. <clears throat> Dobra, dzieciaki, chodźcie na dół, dobrze. Dziewczyny, mama powiedziała, że idziemy na dół. O, fajna lampka, wezmę ją sobie. Ej, ale to miało być dla Zuzi. Proszę, Zuzia. Nie, nie potrzebuję jej. Możesz się sobie wziąć, Amela. Dzięki. Z taką tutaj. A tak, jest dobrze. O Jezus. Prawie weszłam do plecaka. Duża jestem. <coughs> Idę go oddać. Proszę, masz swój plecaczek? Mamo, plecak. Już nie jestem mała, tak jak Amel, mały, tak jak Amelka albo Olaf. Chodźcie, dziewczyny.
Idzie ten pierdek do mnie. Dzień dobry, pierdku.
Chodźcie. Tata chyba jest jeszcze w windzie. No coś się zaklinowała. Oj, tato, tato. Po prostu trzeba tutaj włączyć guzik, jak najszybciej wejść. <coughs> Włączamy guzik. Pip. Dobra, już zjechaliśmy. Mamo, weź też swoje podpaski. Dam ci je do łazienki. A książkę sobie poczytam. Dzięki, Zuzia. O Jezu, dzieci. Ile was tutaj jest, dzieciorki? No mama, powiemy ci, że nas dość dużo jest. Jeszcze jak liczy się tata, to nas będzie... To nas równo będzie osiem razem z Lili i tatą. No właśnie.
Układaneczki.
<clears throat> No Boże, wy to jesteście mądrale. No mądrale z nas to jakieś takie pierdo...
Co, pani nakrzyczała na niego?
Bo jesteśmy takimi, takimi pierdołkami,
No tak, bo te malutki
że ja nawet jeszcze nie umiem tabliczki mnożenia.
A no właśnie, bo
Livia jest od ciebie o rok młodsza, już tabliczkę opanowała. Ja nie wiem, jak ty to, Livia, robisz, musisz mnie nauczyć. Nauczę, ale musisz się dobrze zachowywać. Eee. <coughs>
tak? No dobra. A na ile to ma na tym dywanie zieloniutkim?
Dobrze, idziemy.
Wszystkie? Bo ja nie wiem, czy my taki duży zbudujemy taki płotek.
Okej, o tak. Nie, ja chyba sobie tutaj usiądę. Nie, ja chcę usiąść na fotel. A my tutaj. Ja tu. A znowu to nudy. Ciesz się, że my tutaj wybrałyśmy, że siedzimy. Mamo! Słucham, Livia. Gdzie jest chleb? W lodówce. Bo chciałam sobie zrobić kanapkę z keczupem. Wiem, że jestem nienormalna. Dobra, są kanapki z keczupem. Okej. I wezmę też pomidora. Mm. <coughs> Ketchup, musztarda i pomidor.
Mój robi się duży.
Mhm.
Mój robi się bardziej duży.
Proszę, chcesz mój? Dać ci mój?
Ale jeszcze większy ma być. Tylko łączę duży.
No już.
Ale musimy to łączymy go tutaj na podłodze.
Dobrze. Nie ma problemu.
Okej, otwieram, biorę talerz. Mamo, mogę w, w twoim kubku zrobić sobie herbatę. Dobra.
Tylko jeszcze musimy dobudować. Musimy dobudować, żeby było, żeby było większe dla wszystkich kucyków wspólnych.
Dobrze. No nie wiem, czy ona nam się będzie tam wszystkie zmieściły. Żebyśmy wysmarkały?
Ja wiem, że zmieszczę.
Mm.
Mamo, mam zrobić papkę dla Lili?
Normalnie używamy.
E, dla Ali. Tak.
Jeju, naprawdę?
Mleko jej też podgrzałam. Proszę.
Nie wiem, czy wszystkie kucyki się zmieszczą.
Dzięki. <clears throat> Zuzia, fajna ta książka? No, możesz sobie połowę przeczytać.
Ale nie wiem, czy wszystkie.
Dzięki. Ale na fajnym miejscu.
Na pewno wszystkie się zmieszczą.
No ej, to ja w tym czasie sobie zrobię picie.
No.
<clears throat>
Nie, no, doczekamy się. Czy wszystkie, czy trochę. Czy wszystkie będą, czy trochę.
Tak, to tak
Nie.
Uuu.
Ja to uczesałam trochę.
O, świetnie. Przepięknie.
A pani mi budowała bardzo jeszcze oczesała.
Mhm.
Co, Liwia, interesujące? No, weź co to Maja przeczytaj. Mimo lektury, a taka fajna. Jak książka. Dzieci, idziemy się myć na początek maluchy. Jej! Ej, a my na początek nie możemy, mamo.
Może
Nie. Na początek maluszki. Maluszki ubierać się w pieluszki. O, zrymowały się. Maluszki ubierać się w pieluszki. Ściągnijcie okulary, żeby przypadkiem wam się nie stukły. I Lila. Dobrze, dzieci. Ciałko sobie umyjcie i Lili też.
Nie, ja nie.
Teraz główki.
Okej, na początek, na początek wyciągam Lili, suszę jej włoski.
Chyba robić same.
To początek skończyć.
To było bardzo krótkie i wyczesuję.
No chyba.
Nie,
Tak, ale chyba nie będzie wystarczyć takie.
Okej, Lili już sucha.
Jak będzie, to będzie to tak.
Proszę. Dzięki, mama.
może
A jak nie będzie pasować, to nie.
Teraz ty, Amela.
Może jeszcze no.
Chodź tutaj.
Nos.
Wycieramy, wycieramy.
Masz takie jak nos?
Wycie, wycieramy. Ubieraj Amelka okulary. Mam ciebie wyczesać? Tak. Kiteczka chcę. <coughs> Dobrze, proszę kiteczek.
Ale mówię, nie tak.
Ja wiem, ale nie rozumiem.
Olaf, wychodź.
Właśnie o co chodzi.
Ale został nam jeden żółty.
No i co z tego? Mamy jeden żółty, to został nam żółty nie
Chodź, Olafek. Wycieramy, bzium, bzium.
Ale tu no,
Ubieraj okulary.
mamy dużo.
Wysuszę ci włosy i uczesz.
Same białe. Nie, tak?
Możemy same dwa.
Okej, jest wszystko tak.
No,
Ja teraz idę.
No, czekam.
tak.
Nie wiem, czy wystarczy.
Ale czego?
Jeszcze się nie ubieram, bo zapewniam, że za chwilę maluchy przyjdą po szczoteczki. Mamusi, mogę, mogę szczoteczkę, siostra? Możesz, możesz. Dobrze, że ich mycie zębów trwa tyle, co moja kąpiel. Zobaczcie, tutaj pisze, y, y, ten płyn jest od dziesięciu lat do dwudziestu, do czterdziestu. A ten tutaj pisze, że jest, że jest od ośmiu lat do, y, do, do y, stu. P, P, P.